Ale kurwa, to jest dosłownie ten identyczny motor i identyczny strój, który był w fabule podczas jednej misji fabularnej.
Wiem. Wiem, tam gdzie Trevor się przebrał z tym, e, no, z Michaelem, tak.
Z Michaelem.
Gdzie oni byli policjanci, to pamiętam.
No to kurwa po co to jest? Ja się pytam, po co to kurwa jest? A ja ci powiem tak, jak będę miał e, kasę, więcej kasy, to sobie kupię Tytana. Na pewno. Jakiś samochód policyjny i Tytana, czyli ten taki wielki odrzutowy ten he, samolot. Ła kurwa, chodź tu.
<laughs> Uwielbiam cię bić.
Ła kurwa no.
Uwielbiam cię bić. <laughs> Zawsze co robię pierwszy w G T A Online z tobą, biję się.
Chodź tu kurwa.
O nie! Nie opuści. Ty, moja krew tutaj jest. Kurde. Nie wstanę. E, przesunęło mnie, super.
Kurwa gościu, jak ty jedziesz?
Tak, super, to świetnie. No jeszcze lepiej! Nie! No nie, no to dalej do mnie. On dalej do mnie. Nie. <laughs> Kurde, zjeżdżone.
Co, co, co my kurwa robimy? Dobra, chodź, chodź, jedziemy, chodź, bo już koniec, koniec.
No nie no!
Koniec zabawy, chodź. Jedziemy.